W ramach inicjatywy EkoInnowacje – Edukacja Ekologiczna bez Granic, realizowanej przez Fundację Transgraniczne Centrum Dialogu Kultur, młodzież z Polski i Ukrainy miała wyjątkową okazję zapoznać się z praktycznymi aspektami wykorzystania odnawialnych źródeł energii. Jednym z kluczowych punktów programu była wizyta studyjna przy instalacji fotowoltaicznej. Projekt parafialny, sfinansowany ze środków unijnych, służy jako modelowy przykład zaangażowania społeczności lokalnych w walkę ze zmianami klimatycznymi. Tak, parafia rzymskokatolicka P W T imienia Najświętszej Maryi Panny w Szczuczynie zrealizowała projekt montażu stacji słonecznej, którego celem jest poprawa jakości środowiska na terenie gminy poprzez rozwój wykorzystania odnawialnych źródeł energii. Inicjatywa została sfinansowana dzięki wsparciu Unii Europejskiej. Cel projektu – ekologia i ochrona powietrza. Podstawowym zadaniem projektu było zmniejszenie emisji substancji szkodliwych do atmosfery oraz promowanie zrównoważonego rozwoju. Dzięki instalacji paneli słonecznych parafia znacznie ograniczyła korzystanie z tradycyjnych źródeł energii, co pozytywnie wpłynęło na poprawę jakości powietrza w regionie. Korzyści dla parafii i lokalnej społeczności, oszczędności finansowe, zmniejszenie wydatków na energię elektryczną, ochrona środowiska, zmniejszenie śladu węglowego, edukacja ekologiczna. Projekt jest przykładem zaangażowania Kościoła w troskę o środowisko i zrównoważony rozwój. Inwestycja wpisuje się w szerszy kontekst działań proekologicznych, które coraz częściej są wspierane przez lokalne władze w Polsce, organizacje pozarządowe oraz wspólnoty religijne. Inicjatywa parafii w Szczucinie pokazuje, że troska o środowisko może być połączona z działalnością instytucji duchowych i społecznych. To także ważny krok w kierunku zwiększenia niezależności energetycznej oraz promowania nowoczesnych rozwiązań technologicznych na terenach wiejskich i małych miasteczkach.